Witajcie na kanale. Dzisiaj mam przed sobą miks zdrapeczek Ekstra Linia Classic Black siedem oraz dwa miliony w cashu. Łącznie wydałam na nie pięćdziesiąt złotych. I najpierw sobie zaczniemy od ekstra linii i szukamy symboli. Zdrapeczka z numerkiem dziesiątym. Zaczynamy od klucza i monety. Od klucza i monety. Ale na razie nie widzę. Następnie to leżak i balony. Leżak już widzę. Tu jest leżak. Leżak oraz balony. Leżak pod spodem balony. Tutaj mamy balony. Tutaj są balony. I to będzie wszystko. Kolejne to rolki i wiatrak. Rolki i wiatrak. Rolki są tutaj. O, tu są jeszcze balony. Rolki i wiatrak. Tutaj są rolki. Tutaj mamy rolki. I tutaj są rolki. I tutaj są rolki. Teraz szukamy gwiazdy oraz słonia. Gwiazda i słoń. Gwiazda oraz słoń. Słonik jest tutaj. Słonika mamy tutaj. Tutaj jest następny. Tutaj jeszcze jeden. Tutaj mamy gwiazdę. Tutaj jest słonik. I tutaj jest jeszcze słonik. I tutaj mamy gwiazdę. I tu jest jeszcze jedna. I tu jest jeszcze jedna. Ok. Teraz krab oraz łódź. Łódź.
O, to jest jeszcze gwiazda. Krab oraz łódź. Krabik. I tu krabik. Teraz popcorn oraz cytryna. Cytrynkę mamy tutaj. Tu jest cytryna. O, tu mamy jeszcze krabika. E, cytryna oraz popcorn. Tu jest cytryna. O, tu jest jeszcze gwiazda. Tu jest cytryna. I to wszystko. Teraz szukamy biedronki oraz arbuza. Biedronka i arbuz. Arbuz jest tutaj. Arbuz i biedronka. Tutaj jest biedronka. Tutaj jest arbuz. Mm, tutaj mamy arbuza. Tutaj jest biedronka. Tutaj jest arbuz. O, tutaj mamy biedronkę. I tutaj jest biedronka. I tutaj. I tutaj mamy jeszcze biedronkę. I tutaj jest biedronka. Następne dwa to piłka oraz diament. Piłka i diament. Piłka oraz diament. Piłeczkę mamy tutaj. Piłeczka jest tutaj. Piłeczka jest tutaj. Piłka. Diamencik. Kolejne symbole to motyl i lody. Motyl i lody. Motylek jest tutaj. Motyl jest tu. Motyl jest tu. Tu są lody. I tutaj są lody. Teraz będziemy szukać sakwy i słońca. Sakwa oraz słońce. Sakwę widziałam. Sakwa jest tu. Tutaj mamy słoneczko i sakwę. I tutaj jest sakwa.
Sakwa oraz słońce. I to wszystko. Sześć symboli. Teraz tęcza i kości. Tęcza i kości. Tęcza i kości. Kości tutaj. I to wszystko. Kolejne dwa to parasol i czapka. Czapka, czapka i parasol. Tutaj czapka, tutaj czapka, tutaj parasol. Tutaj czapka, tutaj czapka. I ostatnie dwa. Serce i podkowa. Serce tutaj. Serce oraz podkowa. Podkowa. I na to wychodzi, że zdrapeczka jest przegrana. Różne kontrolne. Teraz weźmiemy sobie Classic Black siedem z numerkiem dziewiątym. I szukamy siódemek. Księżyc, radio, zegarek, um, pierścionek, portfel, dzwonek, czapka, lupa, auto, gwiazda, ptak, kości, pióro, truskawka, parasol, gitara, korale, pik, korona oraz samolot. Czyli na to wychodzi, że ta zdrapeczka też jest przegrana. Tu mamy B oraz J. I ostatnia na dzisiaj to dwa miliony w cashu z numerkiem trzecim. I zobaczymy, jak tutaj a, się spisze ta zdrapeczka. A tutaj szukamy pliku, karty, karta nam mnoży razy pięć i bank nam mnoży razy dziesięć. A, oraz wygrywających liczb. Troszkę oddalę, żeby było całą zdrapeczkę widać. I Szukamy. czternaście, cztery, trzydzieści jeden, pięć, dziesięć oraz czterdzieści sześć. I mamy czterdzieści pięć. Zaczęliśmy obokiem. czterdzieści cztery, czterdzieści osiem, czterdzieści jeden, czterdzieści dziewięć, trzynaście, trzydzieści osiem, dziewiętnaście, dwadzieścia dziewięć, trzy, numer zdrapeczki, sześć, jedenaście, trzydzieści dwa, trzydzieści pięć, dwadzieścia trzy, trzydzieści dziewięć, pięćdziesiąt jeden, siedemnaście oraz dwa, cztery. Jest wygrana. Super, bardzo, bardzo fajnie. dwadzieścia osiem, dwadzieścia sześć, czterdzieści siedem oraz piętnaście. A i ostatni rząd to dwanaście, trzydzieści sześć, dwadzieścia pięć, szesnaście oraz czterdzieści trzy. I tutaj mamy czwóreczkę trafioną i jest pięćdziesiąt złotych. Super, bardzo, bardzo fajnie. Czyli ta zdrapeczka zwróciła nam kontrolne T. Ta zdrapeczka zwróciła nam wkład na cały odcinek. Wydałam na dzisiaj pięćdziesiąt złotych i pięćdziesiąt złotych odzyskałam. Super. Bardzo dziękuję Wam za oglądanie. Dziękuję za wszystkie subskrypcje, za wszystkie, za wszystkie łapki w górę, za wszystkie komentarze. Serdecznie zapraszam do subskrypcji kanału, ponieważ na dwa tysiące subskrypcji chciałam zrobić rozdanie z udawaną paczką Mega Paradiso. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!